Pokażę Wam, jak zrobić taką bransoletkę. Nazwałam ją bransoletka dynikowa. Co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebne trzydzieści gumek pomarańczowych. W moim przypadku jest to taki odcień. Oraz trzynaście gumek zielonych plus kilka dodatkowych na przedłużenie bransoletki. Ja mam taki odcień zieleni. Oraz potrzebujemy także haczyka i krosna Rainbow Loom. W ustawieniu takim, aby strzałka pokazywała naprzeciwko Was. Ja będę mieć ustawione krosno na boku, bo tak lepiej widać, ale Wy musicie mieć ustawione tak, aby strzałki pokazywały przed Was, do góry. Dobrze, a zatem zaczynajmy. Pierwsze, przepraszam, będę teraz szeleścić. Okej. Dobrze. Pierwszą gumkę układamy tutaj. Ja będę trzymała tak. Następną gumkę nakładamy tutaj w rzędzie środkowym. A następną gumkę od kołeczka w rzędzie środkowym do kołeczka w rzędzie lewym. Następnie bierzemy także pomarańczową gumkę i od kołeczka w rzędzie środkowym do kołeczka w rzędzie lewym. Bierzemy następną także pomarańczową gumkę i nakładamy ją od kołeczka w rzędzie środkowym do kołeczka w rzędzie prawym. Następnie bierzemy dwie zielone gumki, dwie, i nakładamy je tutaj. O tak. I musi nam powstać coś takiego. Bierzemy następną gumkę pomarańczową i nakładamy ją. Następną gumkę, także pomarańczową. Tutaj, pamiętajcie, wy musicie mieć krosno, tak żeby strzałki pokazywały naprzeciwko Was. Następną gumkę nakładamy tutaj.
Następną, oj, muszę złapać ostrość, ok. Następną gumkę nakładamy tu.
Nie pamiętam, że
Ok. Następną natomiast nakładamy tu.
Nie, ja bardziej, ja bardziej
Dwie gumki zielone, dwie. Pamiętajcie, zawsze jak bierzemy zielone, to po dwie. I te dwie zielone nakładamy tu.
działa.
I taki wzór już musi być do końca krosna. Ja będę sobie układać w swoim tempie, wy układajcie w swoim tempie. Jeżeli robię dla was za szybko, zastopujcie odtwarzanie filmu. Kolejność gumek jest bardzo ważna, pamiętajcie.
Tak, to to dobrze się mówiła. Tylko wiesz, trzeba było pięć osób wystarczy, żeby to przejąć. No, właśnie chyba tak dwa, cztery do tylko wiesz, tutaj
Dwie zielone.
mówię,
Dwie. Pamiętajcie, dwie.
sekundy to że sekundy to na sekundę to nagrałeś. To było łatwe, to zamiast sekundy teraz będzie pięć sekund. piętnaście sekund
Być może słychać mojego tatę, jeśli słychać, to bardzo przepraszam,
No, to robi bardzo dużą różnicę, bo to wiesz, jak na takiego
bo on tam ma spotkanie.
to nie złapać.
Dobra. Wracając do robienia tego, co robimy, bransoletki dynkowej. Ja już kończę. Tak, i zostały mi tylko ostatnie dwie zielone tu. Następnie odwracamy krosno, tak żeby strzałka wskazywała w naszą stronę, a kołeczki układały się w kształt smutnej buźki. Teraz ja też będę trzymać bokiem, żebyście widzieli. Bierzemy jedną zieloną gumkę. Teraz tak. Zawijamy ją dwa razy na ostatnim kołeczku w rzędzie środkowym.
No wiesz, nie byłem na nocnym właścicielem, ale tam w tym czasie, w którym oni
O. I będziemy zaczynać przewijanie lub przeplatanie. Tak naprawdę to, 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 to nie ma konkretnej nazwy, tylko w angielskim nazywamy to looping. I wbijamy się pod te dwie zawinięte gumki i bierzemy tą jedną zawiniętą gumkę, bierzemy te dwie z dołu, przytrzymujemy sobie kapturek, czyli te dwie zawinięte i przekładamy te dwie spod spodu na kołeczek naprzeciwko. Prawidłowo zapętlone gumki tworzą kształt kropelki, czyli taki. Następnie wbijamy się pod te wszystkie zielone, bierzemy pierwszą pomarańczową i nakładamy i przekładamy tam, gdzie robi nam się łezka. Wbijamy się pod zielone, bierzemy pierwszą gumkę, przekładamy ją na kołeczek, gdzie robi nam się łezka. I ostatnia już w moim przypadku gumka. Nakładam ją na kołeczek naprzeciwko. I teraz wbijam się pod te dwie pomarańczowe. Biorę pomarańczową spod spodu, przekładam ją na kołeczek środkowy. Oj, coś mi się... Okej, już. Teraz z drugim kołeczkiem to samo. Wbijam się pod te dwie pomarańczowe, biorę tą z dołu i przekładam na, ko na kołeczek w rzędzie środkowym. I powstało nam coś takiego. Wbijam się pod wszystkie pomarańczowe gumki, których jest strasznie dużo. I biorę dwie zielone z dołu, przekładając je na kołeczek naprzeciwko. Tym samym sposobem do końca krosna. Wbijamy się pod wszystkie zielone. Bierzemy pomarańczową, przekładamy na ten kołeczek, na którym robi się łezka. Następna gumka na ten kołeczek, na którym robi się łezka. Następny kołeczek naprzeciwko łezka. Stąd kołeczek w rzędzie środkowym, tam odkładamy gumkę. Tak i tak. Pod wszystkie pomarańczowe i tu. Ja teraz zrobię w swoim tempie szybciutko, bo już mi mało czasu zostało, wiecie?
Nawet bym powiedziała bardzo mało. Ojej, ojej, zaraz się spóźnię. Bo ja się śpieszę naprawdę.
Nie grałem w
Szybko działać trzeba.
Tak? To nie, aha, właśnie dwie było dosyć to było. <laughs> Na pierwszy raz.
Na szczęście już niedużo zostało. W zasadzie tylko zdjąć z krosna i przedłużyć. Dobrze, i jak przepleciemy wszystkie gumki, to musimy wbić je w ostatni kołeczek, przełożyć haczyk przez wszystkie gumki, wziąć jedną zieloną gumkę i to jest ta trzynasta. Oj. I przeciągnąć ją przez wszystkie gumki, które mieliśmy na haczyku. I ściągamy wzór z krosna. Jej! Nasza bransoletka właściwie jest już skończona. Teraz tylko musimy przedłużyć. Krosno już nam nie będzie potrzebne. Teraz musimy tylko naszą bransoletkę przedłużyć. Bierzemy zieloną gumkę, tak, i przekładamy je tak. I tak, moi kochani, się bransoletka przedłuża. Tam już jest spoko. Zapinam klips. Z drugiej strony zapinam klips.
Chyba
I moja bransoletka gotowa. Pa, pa, widzimy się w następnym odcinku.